Witam, witam wszystkich bardzo serdecznie. Troszeczkę mieliśmy lekutką przerwę techniczną na samym <laughs> początku, ale nic się nie dzieje. Słuchajcie, dzisiaj, dzisiaj porozmawiamy i moim gościem będzie Aga Moczyńska. E, porozmawiamy dzisiaj o niezwykle, niezwykle inspirującym wydarzeniu, jakim jest Aspire and Inspire. Co to takiego jest? Zaraz się dowiecie. Witam Ciebie bardzo serdecznie, Aga.
Cześć Kasia, cześć wszystkim.
Aga Moczyńska jest dzisiaj naszym gościem. Jest to założycielka Husaria Group, która zajmuje się kredytami hipotecznymi oraz y, ubezpieczeniami, ogólnie finansami, więc ym, porozmawiamy dzisiaj o niezwykłym, wspaniałym wydarzeniu, które Aga i inni organizatorzy ym, przygotowali dla Was. Jest to Aspire and Inspire. Ja bym chciała jeszcze tylko napomknąć, że Aga była naszym gościem w naszym magazynie Kobieta w Manchesterze i jeśli byście chcieli się coś więcej dowiedzieć, jak ona sobie radzi wspaniale w swoim, w swojej firmie, to był tam również artykuł.
jak można połączyć pasję i pracę. Zapraszamy Was, wrzucam link w komentarzach, a Aga tymczasem opowie nam w zasadzie, co to jest za event i do kogo jest skierowany.
O, Kasia, dziękuję w ogóle za, za zaproszenie na live'a i wielkie dzięki, że jesteście patronem medialnym tego wydarzenia, właśnie Aspire and Inspire, czyli mamy się razem inspirować i aspirować do tego, żeby osiągać więcej w życiu, tak? Myślę, że w Manchesterze nam od dawna brakowało takiego eventu dla ludzi, którzy interesują się nieruchomościami, ale od razu mówię, że to nie, żeby przyjść na nasz event, nie musisz być inwestorem, nie musisz mieć portfolio wielkiego, wystarczy, że cię interesują nieruchomości i na przykład chcesz kupić swój pierwszy dom. Więc to jest, to jest event przygotowany dla wszystkich tych, którzy interesują się właśnie nieruchomościami, biznesem, czyli albo prowadzisz swój własny biznes, albo myślisz o tym, żeby zacząć, a nie wiesz do końca jak, albo brakuje ci trochę odwagi i właśnie inspiracji, to to jest też event dla ciebie. I dla osób, które ogólnie chcą się rozwijać i poznać fajnych ludzi z pozytywnym podejściem do życia, którzy wiedzą, że wszystko się da zrobić.
Czyli zainspirować się, y, jeśli chodzi o inwestycje i finanse.
Dokładnie.
Słuchajcie, po, y, poznajmy organizatorów.
Okay, let's go.
Aga, powiedz nam coś więcej na temat organizatorów tego wydarzenia.
E, tak, e, to wydarzenie jest współorganizato-, e, współorganizowane przez Husaria Group, przez Kancelarię McHale and Co. Na pewno wielu z Was już miało okazję korzystać z usług kancelarii McHale and Co, a Marta Grzelak, która reprezentuje tą kancelarię prawną, zresztą z Manchesteru również, stąd wywodzi się ta kancelaria. Marta organizuje również networkingi takie kameralne dla, dla biznesów lokalnych, więc jest również znana w takim towarzystwie biznesowo-manchesterskim, że tak powiem, wśród Polaków, którzy prowadzą tutaj firmę. No i kolejnym organizatorem jest firma Pioneer L E D, to jest też świetna firma polska, która jest producentem wyświetlaczy L E D. Na przykład takie wyświetlacze widzicie na koncertach, ty Kasia pewnie nieraz nawet nieświadomie, ale widziałaś ich wyświetlacze, bo oni obsługują takie imprezy jak na przykład Parklife, tak? Parklife czy jest jeden taki wielki koncert, o, Creamfields.
Tak.
Creamfields. Um, I ta firma reprezentowana jest przez Adriana Kucmina, więc my połączyliśmy siły, Husaria Group ze swoją wiedzą nieruchomościowo-finansową, prawna wiedza z kancelarii McHale i wiedza do organizowania eventów od Pioneer L E D.
Wow.
I teraz przyjdźcie i zobaczcie, co nam z tego wyjdzie.
I powiedz nam coś więcej na temat prelegentów, co tam, co tam, kto tam będzie występował, kto będzie coś do nas mówił.
To będzie bardzo, bardzo interesujące, bo my tak, mamy czterech prelegentów na evencie, mamy Magdę Mrukwę, którą widzicie po lewej, która jest specjalistką od startupów i od pisania biznesplanów oraz pozyskiwania funduszy, czyli to, co jest naj-, zawsze największym wyzwaniem dla początkujących biznesów. I właśnie o tym Magda będzie mówić, jak pozyskać fundusze na startup, gdzie się zwracać o dofinansowanie i jak napisać dobry biznesplan. Mamy, będę jechać tak po kolei, tak jak tutaj pokazujesz, mamy kolejnych prelegentów, to jest Hypera Group, specjaliści od inwestowania w krypto. Teraz czeka nas bardzo gorący okres w, na rynku krypto, ale co za tym idzie, też bardzo duże ryzyko z tym związane.
Tak.
Dlaczego? Dlatego, że mamy dużo też Tak, tak i dużo mamy ryzyka z tym związanego odnośnie skamów, więc o tym też będzie mowa, jak to rozpoznać, jak inwestować bezpiecznie, jak się podczepić pod dużych graczy i kopiować ich strategię inwestowania.
Hype Bitcoina.
Mamy Olę Fidler, którą, której chyba nie muszę nikomu przedstawiać. Ola prowadzi wiadomości, wiadomości dwa razy w tygodniu, gdzie mówi o wszystkim tym, co się dzieje na bieżąco. Zbudowała sobie dużą społeczność na, na Facebooku i będzie mówiła o tym, jak właśnie zmonetyzować obecność swoją na social mediach dla swojego biznesu, więc bardzo interesujące. Podzieli się z nami kulisami swojego biznesu. No i mamy Patryka Krzysztofika, który jest menadżerem projektów budowlanych i będzie mówił o tym, jak sobie zaplanować, cokolwiek macie na agendzie, tak? Czy chcecie zrobić sobie extension, czy, czy loft conversion, czyli przy-, zaadaptować poddasze, czy chcecie zrobić jakiś duży projekt budowlany. On powie, jak to wszystko zaplanować, żeby to miało ręce i nogi, żebyśmy wszystko wykonali na czas i optymalnie, jeżeli chodzi o finanse.
Także tutaj ma Będzie wesoło.
A tutaj tak, tutaj pokazałaś, no, organizatorzy i pokazałaś trochę venue, czyli to, gdzie się odbędzie event w hotelu Marriott, tak, przepiękny, przepiękny hotel, super lunch nas czeka podczas tego intensywnego dnia, więc na pewno warto.
Słuchajcie, tam to organizatorzy. No ja jestem zaskoczona ogólnie bardzo, y, różnorodną, y, agendą tego wydarzenia, że i kryptowaluty, i remonty, i, y, inwestycje, także je-, y, jest to, ym, bardzo, bardzo szeroko ro-, rozbudowany, ym, zakres, y, informacji, który, który może przypaść każdemu w zasadzie.
No na pewno, a to nie jest wszystko, Kasia, bo nie zapominajmy o tym, że to są główne prelekcje, a my jeszcze po lunchu, a przed kolejną prelekc-, prelekcją będziemy mieli trzy mniejsze sale, w których będzie się odbywało łącznie dziewięć warsztatów, więc można się zapisać tak, na sesje ze specjalistami takie jak Normalny kredyt buy to let versus bridging finance, czyli takie zaawansowane bardziej formy finansowania projektów inwestycyjnych na nieruchomości, tak?
Wow.
Czy to sesja dla first time buyers, dla, dla osób, które kupują swój pierwszy dom, czy to dla siebie, czy pod wynajem, z, również z brokerem. Auction Pack, czyli sesja z prawnikiem odnośnie tego, na co zwracać uwagę, jak chcemy kupić nieruchomość na aukcji. I to też, czy chcesz kupić dla siebie, czy pod wynajem.
To super. Czyli to mamy wszystko w cenie tego biletu, tak? To to przecież same takie konsultacje czasami kosztują naprawdę dużo pieniędzy, także to jest chyba bardzo warte.
Wszystko. No dokładnie. No dokładnie, także tak, a y, właśnie, tak jak mówisz, to dobrze wspomnieć tutaj o cenie biletu, bo y, bilet na konferencję kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć funtów. I to jest dla osoby dorosłej, tak, pojedynczy. Podwójne bilety są odrobinę tańsze. I teraz w cenie tego biletu mamy cały dzień konferencji razem z lunchem. Fajny, porządny lunch w super restauracji hotelowej. Na pewno nikt nie będzie głodny podczas tej długiej konferencji, bo my zaczynamy już o dziewiątej, a kończymy pewnie o osiemnastej albo nawet i później.
To i tak wychodzi jakoś dzie dziesięć na godzinę, czy czy tam jeszcze mniej na godzinę, to i te za taką e, za takim massive informacyjny to jest i tak naprawdę nie nie niedużo, bo to s bo to jest bardzo dużo informacji.
I teraz no, tym bardziej jak pomyślimy o tym, tak, nie wiem, czy masz tutaj akurat graficznie, czy możemy to pokazać, ale do każdego biletu dostajemy kupony rabatowe. Tutaj jest nasza loteria, o której powiemy jeszcze sobie za chwilę, ale właśnie, o dokładnie, to jest to.
Już momencik.
Do każdego biletu za dziewięćdziesiąt dziewięć funtów dostajecie, każdy uczestnik dostaje kupon rabatowy na dwieście funtów łącznie, tak, z czego sto funtów na, do wykorzystania u nas w Husaria Group na, na, na usługę brokerską, czyli na poprowadzenie transakcji, czy to zakupu, czy remortgage, obojętne jaka Wam transakcja będzie potrzebna, i kupon o wartości sto funtów do wykorzystania w kancelarii McHale and Co. Więc zwraca się dwukrotnie.
To jest super. Tak, zwraca się dwukrotnie, bo to naprawdę to nie są tanie rzeczy, naprawdę to nie są tanie rzeczy. Jeśli ktokolwiek myśli nawet w przyszłościowo, za rok czy za dwa, y, kupować dom, to warto by było zasięgnąć informacji, przyjść na taki event i dowiedzieć się wtedy już w cenie biletu, y, odnośnie inwestycji, odnośnie prawni od prawniczej stronie, od buy to let, y, i od, y, o aukcjach, jak to działa.
Tak.
To jest mas m masa informacji, które są zawarte w tym bilecie.
A ty, Kasia, będziesz?
Em Oczywiście, że będę, ja oczywiście, że będę, nie ma problemu, będę. Y, mam już zabukowane, bo bo jest ta opcja z, y, z noclegiem, z hotelem, więc już jesteśmy tutaj zabukowani i też będziemy.
Tak.
Y, chciałabym jeszcze poruszyć temat, y, czym ta konferencja, y, różni się od innych.
Super. No jakby ktoś Tak, jak ktoś No właśnie tym, że mamy, że mamy te mini warsztaty takie, tak, czyli oprócz tych głównych prelekcji mamy mini warsztaty, ale też na żywo będzie można na przykład podejść do brokerów, którzy będą z laptopami, z systemem sourcingowym, z dostępem do wszystkich informacji i od razu na bieżąco sprawdzić sobie, jakie są aktualne deale kredytowe, jaką mam zdolność kredytową, mniej więcej oczywiście, bo żeby w pełni to ocenić, to trzeba całą dokumentację zanalizować z klientem, ale tak na bieżąco, na szybko wszystkie nurtujące pytania będzie można zadać i uzyskać od razu na miejscu odpowiedź. Tak samo jeżeli chodzi o prawników, a poza tym kontakty, które tam nawiążemy, są bezcenne. Zresztą możesz pokazać, pewnie pokażesz.
Ja wrzucam właśnie jeszcze bilety, y, w komentarze, jakby ktoś szukał, więc teraz będzie wrzucone, będą wrzucone komentarze.
No właśnie.
Y, słuchajcie, jeśli ktokolwiek ma jakieś pytania, to wrzucajcie, ja czytam komentarze, y, y, na bieżąco i jeśli ktoś ma jakieś pytania, to śmiało pytajcie, póki jeszcze jesteśmy na live, możemy, może Agnieszka na nie odpowiedzieć. Ym, mówiliśmy o loterii, tak?
Tak, jeszcze, no właśnie. Więc tak, nawiązując jeszcze do, do tego, co ty wcześniej powiedziałaś, że wy macie bilety z noclegiem i z kolacją już po evencie, to też jest taka opcja, jak będziecie sprawdzać bilety, zobaczcie sobie, jeżeli będziecie chcieli zostać do niedzieli, spędzić więcej czasu, pogadać jeszcze po całym evencie, poznać się lepiej, no to to jest też bardzo fajna opcja, wykupić sobie właśnie bilety z noclegiem.
Tak.
Natomiast na sam koniec eventu będzie loteria i każdy, kto, kto kupuje bilet, weźmie udział w tej loterii. Nagrody mamy świetne, bo to jest tak, między innymi nocleg dla dwojga w Marriotcie, w tym samym hotelu, w którym będzie się odbywała konferencja. Kolejną nagrodą jest niedzielny lunch właśnie w tym, w tymże hotelu dla dwóch osób również, czy chociażby gra w golfa, tak, na polu golfowym w właśnie, tak, Worsley Golf Course, Course, nawet jak nigdy nie graliście w golfa, ja grałam tylko e, dwa razy w życiu.
Worsley Golf Club. Nigdy nie grałam, ale to może być okazja.
To dokładnie, to może być okazja, może się okazać, że to jest wasza pasja, a nie mamy tutaj na liście nagród, a na przykład też będzie taka nagroda do wygrania dla dwóch osób, e, dwa dni na, na jachcie, na łódce jednego z organizatorów konferencji w Portugalii.
<laughs> Wow.
To możecie też, czy, czy uwielbiacie żeglować, więc jest masa argumentów.
Wow! No to chyba warte, jak na, to, i to jest, to jest już chyba, tak, w cenie biletu, tak? Tego wszystkiego.
Oczywiście, tak jest.
Super, no to są, nie dość, że są, mamy bonusy, jeśli chodzi o, y, bo-, bony rabatowe, jeśli chodzi o przy zakupie, e, te, biletu na to wydarzenie, to jeszcze bierzemy udział w loteriach z takimi świetnymi nagrodami, plus masa informacji, masa, naprawdę masa. To jest, no i lunch, no to jest naprawdę niedużo, jak za coś, coś takiego.
Ja jeszcze, tak, ja jeszcze bym tylko chciała powiedzieć taką rzecz, bo bardzo nam zależy, żeby y, przyciągnąć na ten event osoby, które może nigdy nie wybrały się, nie zdecydowały się wziąć udziału. Nie martwcie się, jeżeli nigdy nie byliście na takim evencie. My się wszystkimi zaopiekujemy. Nie będzie na pewno tak, że ktoś będzie stał samotnie z kawą i stresował się, że nikogo nie zna. My jesteśmy super fajni. Będzie tam, będzie tam Kasia, która też będzie ze wszystkimi rozmawiać i upewniać się, że każdy ma jakiegoś towarzysza do wymiany informacji. Także serdecznie Was zapraszamy, bo następna okazja będzie dopiero za pół roku, żeby się spotkać, tak?
Jak najbardziej.
Bo nie będziemy tych eventów organizować bardzo często.
Właśnie, właśnie tu miałam jeszcze nawiązać i zapytać się o y, inne eventy, bo ten event jest wyjątkowy, ale oprócz tego to, to nie jest tak, że tylko ten event robicie, tylko robicie jeszcze masę innych eventów. Dopiero mieliście event, na którym y, gościem specjalnym był Krzysztof Hołowczyc.
Tak, jesteśmy partnerem i sponsorem eventów Sheffield od wielu, wielu lat i właśnie na takich eventach, no tak to się kończy, można poznać właśnie Krzysztofa Hołowczyca, można poznać Mariusza Pudzianowskiego, tak? Tam można poznać też swojego przyszłego partnera biznesowego, już nie powiem partnera życiowego, bo też się zdarza. <laughs> Także nie wiadomo, z czym wyjdziemy z takiego, z takiego eventu.
<laughs>
Na pewno wyjdziemy bogatsi o wiedzę i doświadczenia, a na nasz event można przyjść też z dziećmi.
Właśnie, można przyjść z dziećmi, słuchajcie, tam będzie animator, będą zajęcia dla dzieci, one będą cały czas miały co robić, będą najedzone, bo będzie lunch dla dzieci również, e, zajęcia, książeczki, animator i Państwo będą mogli spokojnie sobie posiedzieć, e, nie, nie martwić się, czy dziecko gdzieś tam biega, czy nie ma opieki. Będzie można spokojnie zasięgnąć wiedzy, porozmawiać z innymi, napić się kawy i wszystko będzie zatroszczone.
Tak jest. Tak jest, dokładnie tak. Będzie, będą zajęcia, będą, będzie stoisko z książeczkami dla dzieci. Jeżeli dobrze pamiętam, to będą też książki dla Was do kupienia, więc dobrze jest się przygotować na to, żeby kupić sobie jakieś fajne książki takie właśnie o tematyce rozwojowo-biznesowej, bo będzie tam reprezentacja księgarni Bartek z Middleton, którą pewnie znacie. No ja, jestem, ja bym bardzo chciała, żeby jak najwięcej osób właśnie z naszego kochanego Manchesteru na to wydarzenie przyjechało, dlatego że wiem, że będziemy mieli gości z Aberdeen, wiem, że będziemy mieli...
Znamy, znamy. No, Aberdeen daleko.
Przyjeżdżają z Londynu, tak, także Manchester niech pokaże swoją obecność również na, na tym wydarzeniu, które jest robione, no przecież też z główną myślą o Was.
Jeszcze raz przypomnijmy miejsce, jest to Hotel Marriott,
Tak.
Worsley Park, M dwadzieścia osiem dwa Q T. Mamy tutaj niżej na pasku leci sobie adres. Również w komentarzach pod tym live'em wrzucone są i linki do biletów, i linki do strony, nie do wydarzenia, tylko do strony Aspire and Inspire, bo mają stronę na Facebooku. Oprócz tego jest też link do do wydania Kobiety w Manchesterze, gdzie Aga nam udzielała wywiadu, więc możecie sobie poczytać. I, no i zapraszamy Was serdecznie na to wydarzenie. Tutaj mamy też od kogoś, że Liverpool też będzie.
Super, super.
Mamy kilka, mamy kilka komentarzy, że mega, że świetna atmosfera, ciekawe tematy. Wszystko się tutaj z-, zmienia, komentarze są, także za-, zapraszamy jeszcze raz wszystkich. Aga, jeśli jeszcze chcesz coś dodać, to, to, to dodaj.
Ja zapraszam gorąco. Event jest już za dwa tygodnie, więc nie ma co zwlekać. Szybko podejmujemy decyzję. Widzimy się jedenastego maja, i, a my gwarantujemy świetną atmosferę i masę, masę wiedzy.
Dziękujemy was, Wam bardzo serdecznie za y, oglądanie naszego eventu i widzimy się jedenastego maja. Trzymajcie się, pa.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.